To nie magia, to narzędzie, które pokazuje mi dokładny moment wejścia w transakcję. Zobacz sam, wyrysowują nam się tutaj piękne strefy, z których rynek bardzo często odbija. Jak widzisz, piękny ruch poszedł w dół. Tu mogliśmy wchodzić w pozycję na spadki. Tutaj oczywiście nam nie doszło, ale tutaj mamy kolejny przykład tego, że tutaj nam się wyrysowała strefa, poszedł rynek w dół i pięknie tutaj też odreagowało. Oczywiście to narzędzie można wykorzystywać na każdej możliwej, dowolnej parze walutowej, indeksie surowcu, na czymkolwiek tak naprawdę chcemy. Działa to, można by powiedzieć, że dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, ponieważ w weekend również na krypto można to używać bez problemu. Oczywiście stuprocentowej skuteczności ten wskaźnik nie ma, jak nikt tak naprawdę, żadna osoba czy też żadne narzędzie, ale jeżeli wchodzimy zgodnie z zasadami, zgodnie ze strategią, to jesteśmy w stanie bez problemu jakieś fajne pieniądze sobie zarobić, chociażby dodatkowo, czy też na pełen etat. Więc jeżeli masz czas, chciałbyś się nauczyć chociażby właśnie takich umiejętności, takich narzędzi, żeby zarobić sobie jakieś sianko dodatkowe chociażby, to pisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej szczegółów, w jaki sposób i jak przede wszystkim możesz się tego wszystkiego nauczyć.